Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na pazdziernik. Pazdziernik. <laughs> Czytania Tarota oczywiście. Mamy tu karty, wszystko jest gotowe, żeby zacząć. Ale zanim zaczniemy, jeszcze oczywiście kilka informacji na temat tego, gdzie można zakupić książkę Plan duszy, bo ostatnio umieściłam taki krótki filmik, informację o kursie odczytu planu duszy online. Tutaj w rogu zamieszczę informację, taki link do tego, żeby sobie obejrzeć, jeśli ktoś jest zainteresowany. Książkę tą Plan duszy w języku polskim można kupić na mojej stronie www.planduszy.pl. Jeśli chcecie się zapisać na kurs, to można do mnie pisać albo można wejść przez stronę, wypełnić formularz zgłoszeniowy, zaakceptować regulamin. No i tam jest sporo informacji o tym, jakie są zajęcia. Będą trwały 3 dni w listopadzie od 11, to jest piątek, sobota i niedziela do 13. Jeśli macie ochotę kupić nie taką książkę wydaną fizycznie, to też jest wydanie w PDF-ie. Wszyscy ci, którzy są zainteresowani rozwojem osobistym, opracowywaniem planów dusz, rozwojem swoim takim, który jeszcze też pomoże wszystkim wokół Was, tym, którzy do Was będą się zgłaszać na takie plany dusz, to zapraszam bardzo na ten kurs, bo warto. Ok, to tyle na temat planu duszy. Teraz przejdziemy już do czytań na pazdziernik, tak jak powiedziałam, dla wszystkich znaków po kolei. Jeśli oczywiście macie jeszcze jakieś pytania, to zapraszam, komentarze albo mój adres mailowy info@planduszy.pl. I to tyle na ten moment. Jeśli jeszcze będą jakieś potrzeby, to odezwę się pomiędzy tymi czytaniami, a wszystkimi kolejnymi, które będą w przyszłości. To tyle tych ogłoszeń i teraz przechodzimy już do czytań dla każdego znaku. Witajcie Skorpiony w czytaniu na pazdziernik. Zobaczymy, jaka jest tutaj, o, główna energia od razu wypadła. 7 monet. Karta mówiąca o cierpliwości, czekaniu, o rozwoju też, o chęci zwycięstwa i uzyskania jakichś wielkich zbiorów.
Tutaj mamy swego rodzaju taką, mam wrażenie, jakąś walkę o przetrwanie. Nie wiem dlaczego. Tak do mnie to przychodzi, że potrzebujecie tutaj być tu, gdzie jesteście i nie możecie, czy nie, coś was ogranicza w dalszych akcjach, czy w dalszym działaniu. Tak jakby na ten moment, jeszcze w tym przychodzącym miesiącu, aż do października, w sensie aż do listopada, bo teraz wchodzi, no dzisiaj jest jeszcze wrzesień, ale już powoli teraz jak robimy czytanie na październik, to jakby w październiku jeszcze nie będzie można pójść do przodu. To dążenie i chęć tutaj jakiejś zmiany to gdzieś jest w was i chęć budowania jakiegoś miejsca, czy jakichś podstaw do rozwoju jest tutaj przy was taka energia. I gdzieś w środku czujecie, żebyście już może chcieli ruszyć gdzieś do przodu, ale coś was bardzo mocno trzyma w takich ryzach. Tak jak się konia trzyma na wodzy, to wy tak potrzebujecie jeszcze być właśnie na tej wodzy trzymani przez jakiś moment. Teraz przynajmniej przechodząc przez październik będą różne zaćmienia, korytarz zaćmień, więc jakieś tutaj ważne rzeczy mogą się zadziewać, które będziecie mogli odczuwać skutki przez następne pół roku, nawet dłużej dla niektórych, jeśli podejmą jakieś decyzje. Oczywiście przy tych czytaniach to znak słoneczny, to jeszcze trzeba zobaczyć ascendent, można sprawdzić inne planety, gdzie macie i to bardzo dobrze potem daje całość, obraz cały. Więc jak chcecie trochę więcej, szerzej, to warto sobie na to popatrzeć, co jeszcze u Was tam w tym kosmogramie jest. Zobaczymy, co jeszcze oprócz tego mamy w innej talii, co jeszcze tutaj doda, o co chodzi, co możemy tutaj jeszcze dopowiedzieć dla skorpionów na październik. Dlaczego Was tutaj tak to przytrzymuje? Mogą to być różne historie. Może to być czekanie na coś, na jakąś zmianę, które gdzieś tam tak jakby to było zależne od czynnika zewnętrznego. W każdym razie dużo cierpliwości potrzeba Wam w październiku. Może czekacie na jakieś wielkie prezenty, no to właśnie cierpliwości, bo jeszcze nie czas, żeby je dostać. Ok. Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. Teraz zobaczymy Waszą energię.
Ósemka mieczy. No, wydaje Wam się coś. Tutaj, tak jak widać na tej karcie, stojąc przed lustrem, widzimy, że nie możemy zrobić ruchu. To jest właśnie to, o czym mówiłam wcześniej, że coś Was trzyma na uwięzi, tak jakby właśnie umysł ograniczony swoją percepcją, doświadczeniami nie jest w stanie ogarnąć bogactwa natury czy tego, co życie może Wam przynieść. Tutaj jest gdzieś jakieś ograniczenie w umyśle i jesteście tutaj spętani. Właściwie jesteście wolni, ale czujecie się spętani i nie możecie zrobić kroku do przodu w żaden sposób, ponieważ no, jest tutaj jakieś ograniczenie. Zarówno w ciele, jak i w umyśle. Tak? Tutaj mamy monety, tutaj mamy miecze. To trochę jest tak, jakbyście mocno zwracali uwagę na to, co analizujecie, co się pokazuje jako wasz taki obraz przyszłości, bo jeśli chcielibyście się skądś wyrwać, no to trzeba by podjąć jakieś działania, ale jeśli chcemy podjąć jakieś działania, to oznacza, że będziemy musieli wyjść ze sfery komfortu, że trzeba będzie się gdzieś poruszyć, pójść do innych ludzi, pojechać w nieznane. Może jak zmienimy pracę, to kto wie, co tam będzie a może lepiej zostanę wtedy przy tym starym, bo no po co się tak narażać, nie? Nie wiadomo, jakich ludzi tam się spotka i tak dalej. Takie są nasze dialogi wewnętrzne, czy to monologi nawet, tak powiem. Zobaczmy, co jeszcze jest tutaj jako porada. Oczywiście kartę odwrócę za chwilę. Tutaj jest wyzwanie i wynik. A co w atmosferze? Kochankowie. Decyzje. Decyzje, spotkania. Jeśli nie wychodzimy z domu, bo się boimy, no to nie jesteśmy w stanie nikogo spotkać. Czy też przyjaciela, czy to wroga. Więc tutaj chodzi mocno, bo to jest w ogóle karta bliźniąt. Ja myślę, tak? To dopiero robiłam czytanie dla wagi i waga właśnie miała główną kartę na miesiąc pazdziernik właśnie kochanków. Czyli mogę spotkać miłość mojego życia, ale coś mnie powstrzymuje. Nie mogę ruszyć z tego miejsca, w którym jestem. Nie mogę wyjść jakby z miejsca. Potrzebuję jakby cierpliwie czekać. Może ktoś pojawi się u moich drzwi, tak? Bo może to jest jakieś ograniczenie. Ja tak mówię dlatego, że jest ta ósemka mieczy, którą pokazaliście się jako ósemka mieczy, tak? Która bardzo mocno pokazuje spętanie, taki zastój i ograniczenia. Taka podwójna czwórka, tak? W tej ósemce. Czyli taki mur wokół siebie. Nie fundamenty na przyszłe życie, tylko właśnie takie Bycie zupełnie w innym świecie niż cała reszta być może, tak? Nieraz spotykamy ludzi, którzy wydają się jakby tacy odleciani. Ja nie mówię, że wy jesteście, żebyście mnie źle nie zrozumieli, tylko chodzi o to, że w niektórych momentach albo w aspektach naszego życia coś nas powstrzymuje przed zrobieniem kroku do przodu. I to zazwyczaj jesteśmy my sami, ze strachu albo z ograniczeń, bo nie jesteśmy w stanie zobaczyć poza naszą jakąś granicę widzenia. A tutaj w otoczeniu czeka na was ktoś albo coś bardzo przyjemnego, bardzo kochanego. Ktoś, kto może spełnić się przy was albo wy przy nim, przy niej też. Może to być przyjaźń ogromna. I tutaj mamy wieżę jako kartę idącą z przyszłości, czyli to jest coś, co wymusza zmianę. I tutaj ta wieża gdzieś za wami pędzi. To tak jakby trochę coś cisnęło was z zewnątrz. To tak jak mówiłam wcześniej, wewnętrznie jest to poczucie, że ja potrzebuję jakiejś zmiany, ale nie mogę zrobić kroku do przodu ani do tyłu. Jakoś tutaj muszę jakoś czekać, że coś się samo porobi. No i wtedy się samo robi. Właśnie w postaci wieży, czyli musi rozwalić się tutaj, co ciekawe, to jest 16, tak? Jakbyśmy mieli dwie ósemki, to mielibyśmy właśnie wieżę, która popada w ruinę. Że ten wizerunek, to ego, bo to czasem jest tak, że a co z moim wizerunkiem? Co się stanie właśnie, jak mnie inni będą postrzegali, co ja teraz zrobię z tym? A ta wieża mówi, no tutaj musi coś się rozwalić, bo to, co mamy na ten moment, to w ogóle nie działa, dla was nie działa, nie czyni was szczęśliwymi. No i w związku z tym, no, jeśli sami nie zrobicie, nie podejmiecie kroków, żeby coś uwolnić, to coś wam pomoże na zewnątrz uwolnić to, tak czy inaczej, tak? Więc zmiana idzie, a wy siedzicie na rozdrożu. No i tutaj widzę, że jest dwójka buław, która pokazuje taki moment nawet frustracji, że siedzę i właściwie nie wiem, czy w prawo, czy w lewo, czy do przodu, czy do tyłu, czy w górę, czy w dół, tak? Jestem taki pozbawiony możliwości przez siebie samego, tak? Bo nie widzę, zupełnie nie widzę tego, dokąd mogę iść i dlaczego i po co. Więc tutaj bardzo potrzebne jest zajrzenie w siebie. Ta cierpliwość też do siebie, porzucenie ego, porzucenie też takiego wyobrażania sobie, co może być. Tutaj raczej lepiej byłoby Podjąć działanie, podjąć decyzję. Być może te decyzje można przemyśleć i zobaczyć za i przeciw. Po 2 października jak najbardziej można podejmować decyzje, podpisywać kontrakty, bo już Merkury będzie w biegu prostym, więc myślę, że potrzebujecie tego czasu po to, żeby zobaczyć, w którym kierunku prowadzi Was życie, a w którym kierunku w ogóle Wy chcecie iść, bo może chcecie iść pod prąd, bo może chcecie osiągnąć coś, co wymaga od Was jakiegoś nadludzkiego wysiłku, albo jest tego za dużo, albo po prostu wchodzicie zbyt mocno w umysł i tą analizę, nie pozwalając, żeby życie przepływało obok. Ok? No a w przyszłości pokazała nam się szóstka buław. Bardzo ciekawe, bo mam inną talię, a karty, które wyciągam, są bardzo podobne. Szóstka buław to zwycięstwo, to jest sukces, to jest bycie rozpoznanym, wejście w równowagę, pokazanie innym, że mogę i potrafię, że pomimo jakiegoś zastoju, czy braku wizji czasami, czy strachu, to jestem w stanie pokonać każdą przeciwność. I to wynika właśnie z tego, że jesteśmy połączeni z Tiferet, ze swoim sercem. I tutaj też siedzi nasze działanie, tak? Czyli akcja, którą podejmujemy. Podejmowanie akcji z takiego miejsca, w którym czujemy się bohaterami, czyli wchodzę w równowagę, zaczynam widzieć siebie jako zwycięzcę, patrzę na siebie jak i na swoje rzeczy, czy życie, na to, co już zostało przeze mnie dokonane, pokonane, zrobione, to widzę i czuję siebie jako zwycięzcę. I to jest prawda. Każdy z nas jest zwycięzcą. Każdy z nas zwycięża swoje słabości. Każdego dnia praktycznie nieraz. Potrzebuje podjąć decyzję i to może dotyczyć każdej dziedziny waszego życia. I warto się przyjrzeć, gdzie czujemy taki zastój i gdzie czujemy ograniczenie totalne i strach przed tym, żeby przyjrzeć się sobie i temu, co ja tak naprawdę czuję i myślę. Co też jest w moim ciele. Zobaczmy, jaka tutaj jest porada. Wyjść do ludzi, wyjść do świata, pokazać swoje mistrzostwo. Zresztą ta karta tutaj jest trójką. Zobaczcie, jakie inne są te karty. W sensie, no, inne o tym mówią, że nie jesteście sami, że możecie połączyć się tutaj z innymi ludźmi. Trójka to jest zrozumienie, że w życiu chodzi o współpracę, o takie Przeżywanie szczęścia i satysfakcji z tego, co się robi też. Tutaj mamy przy pracy mistrza, który zakłada witraże. No podejrzewam, że może to być kościół, tak? Ale nie musi. Robienie samych witraży, mam koleżankę, która robi witraże, jest niesamowicie fantastyczne i daje ogromną satysfakcję, jeśli ktoś to lubi. W ogóle wszelka kreatywność daje satysfakcję. A tutaj jest jakiś strach i ograniczenie, z którego macie szansę się wydostać poprzez właśnie znalezienie swojej grupy wsparcia, poprzez zobaczenie siebie jako zwycięzcy, kogoś, kto ma talenty i może je pokazać. Nie musi siedzieć w zastoju jakimś i cierpliwie czekać, aż ktoś go odkryje i odnajdzie. Bo jeśli piszecie coś, jeśli coś robicie, czy na drutach, czy na szydełku, czy w ogóle jakieś manualnie makramy teraz są takie popularne. Niektórzy robią pudełka, inni jeszcze coś. W ogóle ogromna ilość ludzi zajmuje się właśnie takimi bardzo fajnymi hobby, powiedzmy, tak? I to może Wam pokazać drogę do przodu. To, co pozwala Wam wyciszyć się, co pozwala Wam przeżywać szczęście i taką harmonię wewnętrzną, to to jest droga do przodu. To jest, ja nie mówię, że każdy będzie mógł żyć z tego, co robi, wytworzy rękami, bo to nie o to chodzi, ale chodzi o wprowadzenie siebie w harmonię, o znalezienie sobie grupy na przykład, która ma podobne zainteresowania, tudzież pokazanie w pracy, że mam takie i takie zdolności, że mogę to i tamto zrobić, czy pomóc i to jakby przynosi korzyści też nie tylko mi, ale i innym, wszystkim dookoła. To takie bycie otwartym i nie mówienie, o, a co ja za to będę miał, czy miała. Tu chodzi o to, żeby współpracować i pytać, co mogę dla ciebie zrobić, tak? To jakby zupełnie z innej pozycji wychodzimy. I wtedy jakby zaczyna się ten wzrost. Zobaczmy, co jest tutaj przeszkodą. Mamy tutaj rycerza monet. No i to jest bardzo podobna energia do tej energii siedmiu monet. Co prawda rycerz, on podejmuje akcję, ale podejmuje akcję bardzo powoli. Tutaj plany też robi jakieś dalekosiężne. A być może nie chodzi właśnie o to, żeby robić jakieś dalekosiężne plany, tylko żeby żyć chwilą, żeby żyć w te tu i teraz i żeby korzystać z każdego dnia, żeby łapać słońce, łapać te doświadczenia, a nie myśleć o tym, co będę na przykład, co z tego będę mieć za 10 czy 20 lat, tak? Czy to mi przyniesie materialne korzyści. Jakby tak w takim wydaniu tutaj widzę tego rycerza, który tak naprawdę bardzo, bardzo powoli podejmuje jakieś wyzwanie I być może chodzić mu tylko o to, ile ja zarobię, ile będzie w tym pieniędzy dla mnie. Jakby nie poszukuje tutaj być może satysfakcji w tym działaniu, które będzie podejmował. A o to chodzi, żeby czuć satysfakcję, szczęście, żebyście to, co robicie, żeby przynosiło wam naprawdę dużo, dużo radości. O czym już wiele razy mówiłam. Nawet ta nielubiana praca. Mogą być rzeczy w tej pracy, które lubię i właśnie na tych rzeczach trzeba się opierać. A co tutaj jest wynikiem? Trójka buław. Czyli zobaczcie, wyjście gdzieś na szczyt, spojrzenie też jakby na to wszystko zupełnie z innej perspektywy. Przywołanie, bo to znowu trójka jest. Mamy szóstkę, tu mamy dwie trójki. I tu się to wszystko równoważy. To są te kreatywne pomysły, to są ludzie, którzy do nas przychodzą, którzy przynoszą nam też jakby wsparcie, ale z którymi możemy stworzyć genialne rzeczy. Możemy razem tworzyć świat i razem to robimy. Każdy może być zwycięzcą. I chodzi o to, żebyście wy też to poczuli, że jesteście zwycięzcami, że macie wpływ na wiele rzeczy. Że to nie jest tak, że musicie biernie siedzieć i czekać, aż coś się dla was zrobi, albo ktoś do was przyjdzie i poprosi was o to, żebyście na przykład napisali książkę, albo o to, żebyście namalowali obraz, albo i tak dalej, i tak dalej. Właśnie chodzi o to, że brakuje tu być może inicjatywy i teraz w tym październiku warto by było się temu przyjrzeć. Co ja sobie przez to zabieram, jeśli nie decyduję się na jakieś działanie, jeśli oczekuję, bo tutaj jest bardzo dużo jakiegoś takiego oczekiwania, które może być bardzo męczące, muszę powiedzieć. Mam ochotę jeszcze dociągnąć jedną kartę, przyjrzeć się właśnie jeszcze tej trójce, co ona tutaj finałowo jeszcze powie. Jedną albo dwie, zobaczymy. Myślę, że wystarczy jedna, ponieważ zobaczenie szczęścia, zobaczenie pełni szczęścia, właśnie z perspektywy twórczej, kreatywnej, zobaczenie, że poprzez właśnie działanie, poprzez takie zrozumienie, czym jest dla mnie życie, co ma dla mnie wartość, powoduje, że nagle okazuje się, że czuję się w pełni szczęścia, wspierany, wspierana i jestem w takim miejscu, w którym jest, zobaczcie, jak jasno i promiennie. Czyli mam szansę na sukces, taki całkowity, wyjście z jakiegoś zastoju, niekoniecznie tutaj Będzie to jakaś taka miła sytuacja. Może to być bardzo drastyczne jakieś tutaj zdarzenie, które gdzieś w jakiś sposób może was wyrzucić tutaj z tego jakiegoś zatrzymania i pobudzić was do tego, żebyście zaczęli działać. Ale nie w sensie takim, co jest tutaj dla mnie, tak jak mówiłam, tylko w sensie, jak ci mogę pomóc, albo jak mogę wam pomóc. Na takiej zasadzie. Ok? Zobaczmy jeszcze, co tutaj karta wyroczni nam podsumuje. Mamy celtycką wyrocznię. Tym razem jedna karta. Tutaj taki, co pilnuje i chroni dąb. To jest, no właśnie, bardzo mocno podobna energia do tej energii siódemki monet. To jest ktoś, kto broni dostępu do jakiegoś bogactwa. Może też bronić dostępu do odpowiedzi, bo też tutaj mamy takie przytoczone słowa kluczowe. Szukamy odpowiedzi w umyśle, a te odpowiedzi są w naszym sercu i w umyśle, który jest otwarty, a nie taki właśnie, który jest cały spętany. Więc potrzebujemy tutaj się jakoś odpętlić, wydostać się tutaj być może otworzyć te drzwi całkowicie, żeby można było mieć dostęp do tego bogactwa, które jest w tej wielkiej tutaj dziupli, <laughs> tak można powiedzieć. Tam są wszystkie odpowiedzi. Tam znajdziecie wszystko to, co jest Wam potrzebne, żeby pójść dalej. I znowu mamy dwójkę, czyli znowu jest tutaj taka informacja, że stoimy przed jakimś wyborem. I wybór należy do nas, tak jak w dwójce tych buław. Czy pójdę do przodu, czy się cofnę. Tutaj też autorka pisze o tym, że ten, co pilnuje tego dostępu do tych drzwi, to tylko otwiera je dla Was wtedy, kiedy Wy jesteście gotowi do tego, żeby podjąć jakieś działanie. Czyli tak jak mówiłam, ta siódemka, ten zastój, to jakby potrzebujecie nabrać gotowości do działania, potrzebujecie zobaczyć jakąś perspektywę takiego szczęścia, radości, którą przynosi działanie i widzenie siebie jako zwycięzcy.
Możecie znaleźć na przykład takie drzewo dębowe, jakieś liście, możecie znaleźć żołędzie i pomedytować. Albo wyobrazić sobie takie drzewo właśnie wielkie, dębowe, dąb. I pomedytować, poprosić o uzdrowienie i o mądrość prowadzenia, żebyście mogli otworzyć te drzwi, które są strzeżone teraz przez tego skrzata leśnego. Ja Wam życzę, żebyście odnaleźli te drzwi, żebyście odnaleźli wejście i mogli ruszyć do przodu z całą mocą. Pozdrawiam Was.